Byłem nie tak dawno w Toruniu. Miałem ogromne, piękne spotkanie z mieszkańcami w Dworze Artusa. I po zakończonym spotkaniu, kiedy przez zatłoczoną salę przechodziłem w kierunku wyjścia, zatrzymałem się przed kobietami, które tam stały ze łzami w oczach. To były mamy niepełnosprawnych dzieci. Usłyszałem kilka niezwykle bolesnych zdań o tym, jak trudno dzisiaj się w Polsce żyje, o tym, że musiały protestować, a prezydent Rzeczypospolitej nie był łaskaw ich wysłuchać. O tym, że teraz niedługo znowu będą oszukane i że przyjadą do Warszawy 19 marca, żeby protestować znowu, chociaż mają w życiu wiele trudów i chociaż nie jest to dla nich ani łatwe, ani tanie, ale są w rozpaczy i muszą zacząć działać. To jest ich sytuacja. Proszę Państwa, to wstyd. To wstyd dla polskiego państwa, że państwo polskie nie tylko, że o takie rodziny nie dba, ale wręcz je oszukuje. Nie będę wahał użyć się mocnego słowa. Ci, którzy wychowują, ci, którzy opiekują się, poświęcając często swoje życie, nie tylko zawodowe, swoimi niepełnosprawnymi dziećmi, to bohaterowie w każdym społeczeństwie i państwo polskie też ich tak powinno postrzegać. Oni potrzebują wsparcia ze strony państwa, ale nie powinni tego wsparcia się ani domagać, ani o nie prosić. Uczciwi politycy sami powinni im to wsparcie dać. Na tym polega realizowanie polityki jako rozumnej troski o dobro wspólne. To, że polskie państwo tego nie czyni, także musi być zmienione i w tym również jest wielka rola prezydenta. Prezydent nie może się bać ani wstydzić spotykać się z takimi ludźmi. To jego zadanie z racji wyboru, z racji społecznego mandatu, z racji wielkiego autorytetu, jakim się cieszy. To przede wszystkim on powinien w trudnych czasach o takich ludzi walczyć. I to jest także element mojej umowy z Polakami.